Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz w ogóle będziemy grać w BlockStarPlanet, słuchajcie. Myślę, że zaczniemy serię tej gry na tym moim kanale. I będziemy tutaj głównie przechodzić tylko parkury. Chyba że będziecie chcieli coś więcej, no to piszcie w komentarzach. Słuchajcie, no i jeśli odcinek wam się spodoba, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Słuchajcie, jak będzie tak, może powiedzmy 7 łapek w górę, to zaczynam serię z BlockStarPlanet, słuchajcie. A dzisiaj taki odcinek, tak głównie powitalny raczej z tą grą. Zrobimy sobie kilka parkurów. Oczywiście, słuchajcie, ja wam pokażę jeszcze moje. Wejdę, słuchajcie, sobie w czat. Bo tutaj mam wszystkie światy, mi się pokazują. Słuchajcie, tutaj mam światy moje, więc zapraszam do tych światów. Bardzo. Słuchajcie, jak widzicie, tutaj mam Star VIPa, więc może skorzystam z tego i zrobię jakiś poradnik, nie wiem. Być może. Słuchajcie, dziękuję wam za 36 subskrypcji. To już naprawdę jest niemało, więc bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, i wpadajcie tam do opisu, tam no, wejdźcie na kanały, które wam podlinkuję. Na Instagramy, więc no. No i słuchajcie, może na początku. Słuchajcie, mój ogólnie tutaj, mój parkour nie jest zbyt łatwy. Słuchajcie, no ale dzisiaj, ja na razie zrobiłem 2 winy na nim. Ale słuchajcie, jest do przejścia. Słuchajcie, ogólnie będę jakby aktualizował czasami moje światy. To znaczy, że będę coś do nich po prostu dodawał. A tutaj, jak widzicie, jest na przykład nazwa minigierki spotkaniowe i jest V2, czyli wersja druga jakby. Bo, słuchajcie, jak widzicie, to są światy. I potem będę je po prostu jakoś ulepszał, jakoś modyfikował, żeby było trochę łatwiej i trochę ciekawiej. Słuchajcie, no a tymczasem chodźmy może zrobić jakieś parkury. Słuchajcie, więc lecimy. Może coś fajnego. Gdzie tu widzę coś łatwego chyba. Tutaj heal widzę. To szybka rundka. Lecimy, słuchajcie, z kolejnym. Tutaj jest po prostu parkour. To też jest ponoć łatwe, więc no. Aha, to ja już to chyba... Teraz chyba trzeci raz gram albo czwarty. To jest bardzo łatwe, wam powiem. Teraz już trochę poćwiczyłem na tym parkurze moim, więc już o wiele lepiej umiem parkury, wam powiem.
Wcześniej tak średnio umiałem, a teraz już naprawdę umiem niektóre parkury bardzo dobrze. No, przy okazji zrobimy sobie rekord. Nowy osobisty rekord. No to właśnie taka 1000 expa to słuchajcie, jest bardzo dużo. Wiecie, na tym polega mniej więcej ta gierka. Tu już chyba jest średni albo trudny. A nie znam jeszcze do końca tych emotek, ja znam tylko łatwy i niemożliwy. Dobra, początek jest podobny do mojego parkura. Tylko słuchajcie, mój na początku był w 100% niemożliwy. Okej. No to słuchajcie, możemy akurat sobie przelecieć. Zobaczymy. Ciekawie się zapowiada ten parkour. Dobra. <gasps> Jakiś klucz? To potrzebujemy? To był jakiś klucz w ogóle? Musimy, słuchajcie, dednąć i... Czekajcie, jest tu jakiś klucz? Mhm. To pozdro dla mnie. No wyciągnięcie ręki, a ja tego... O właśnie, musimy pogłaskać zwierzaczki. Słuchajcie, co tu się stało? Słuchajcie, dziwne. Weszłem w coś i nawet nie wiem w co, no i słuchajcie, niestety muszę robić tutaj od nowa wszystko. Tym razem wejdźmy sobie w inny parkour. A, to też w to grałem. Słuchajcie, tu strasznie dużo parkurów grałem, słuchajcie, ale mogę wam pokazać przy okazji. Trochę zapromować. Lecimy, słuchajcie. Może tym razem też uda mi się pobić rekordy. Oczywiście zapraszam was jeszcze raz do mojego parkura. Gdzie spróbujcie przejść. I tam ogólnie jest na początek jest łatwy, a potem jest ten żółty taki poziom. Może pewnie jeszcze nawet nie wiecie, o co mi do końca chodzi. Ale słuchajcie, jest taki żółty poziom. I słuchajcie, nie zniechęcajcie się, próbujcie go robić, bo widzę, że tam dużo osób jak dołącza na mój świat, to po prostu dużo osób się zniechęca. I słuchajcie, nie zniechęcajcie się, bo to... No trzeba na początku trochę popróbować. No ale jak wiecie, nic nie przyjdzie tak po prostu. Więc popróbujcie trochę. Słuchajcie, po tej rundzie wam pokażę może mojego parkura. Chociaż tego mojego parkura się tyle przechodziłem, że to już aż głowa mała wam powiem. A w tworzeniu nie było go łatwo, za niedługo będę drugiego parkura tworzył. Słuchajcie, spróbujemy tu pobić rekord.
Słuchajcie, może się uda. Słuchajcie, w ogóle nie wiem, jak ktoś tworzył tak tyle ścian, to musiało być strasznie czasochłonne. No słuchajcie, wiem, ile jedną ścianę się robi i to trwa normalnie 100 lat. Ja słuchajcie, akurat się nauczyłem dodawać inne ściany, ale jednokolorowe. Bo nie da się kilkukolorowego bloku zrobić. Więc no naprawdę gratuluję komuś. Bo mi by się nie chciało tyle tego tworzyć. Nie tu, nie tędy. I pamiętajcie, że lepiej tym drugim, bo tutaj jak idziecie tym pierwszym, to tam jest takie samo wejście. Tylko po prostu więcej czasu stracicie. Chyba raczej nie przejdziemy tego tym razem. Szybciej niż mój rekord. Ale spróbujemy, nie poddajemy się. Bo chociaż... Jest, słuchajcie, rekord. Słuchajcie, patrzcie, było 2 minuty 32 sekundy, a mamy 2 minuty 29. To jest dziwne. Słuchajcie, trochę expa wzrośnie. Słuchajcie, no i chodźmy teraz na mojego parkura. Więc przechodźcie go, bo na razie mało expa i monet się dostaje. Więc musicie trochę poprzechodzić, no i wtedy będzie już dużo expa i dużo monet, ale lecimy. Słuchajcie, przy okazji mogę was trochę poprowadzić po Nexusie. Słuchajcie, jak widzicie, jak chcecie, żebym zrobił wam poradnik, gdzie są klucze wszystkie, to piszcie w komentarzu, bo ja wiem. A i podzielę na przykład poradnik, jeśli chcecie na świat VIP, to zrobię wtedy w osobnym odcinku, a jak chcecie na ten zwykły Nexus, to po prostu w jednym. Nie będziemy robić wszystkiego w jednym odcinku, po prostu podzielimy sobie na dwa. Słuchajcie, lubię strasznie ten blok, mega przyjemny. Słuchajcie, no ale dobra, nie wydłużam. Słuchajcie, chodźmy iść w takim razie na mój świat. Ja wam go pokażę. Się wybierz tutaj. No i nie powiem, no nie jest on prosty. Słuchajcie, tutaj ogólnie lecimy. Słuchajcie, dwa razy go przeszedłem. No, prób robiłem pełno, więc... Słuchajcie, musiałem dużo poprawiać, bo okazało się, że potem jest taki kilka etapów było po prostu niemożliwe. Na przykład był jeden blok i obok niego od razu była lawa i po prostu się nie dało przejść. Więc słuchajcie, musiałem pełno popraw robić. Słuchajcie, no i oczywiście, że nie dajcie się zwieść początkowi. I musimy lecieć po klucz pierwsze. Słuchajcie, wiem, że też niektórzy po prostu nie lecieli po klucz od razu, więc pamiętajcie, że trzeba. Trzeba obowiązkowo wziąć kluczyk. No i lecimy.
Dobra. Wiecie, to jest, mówiłem o tym żółtym poziomie. Nie zniechęcajcie się. Ja wam mogę pokazać najlepszą drogę według mnie. Najłatwiejszą. Przynajmniej dla mnie. Dokładnie tak. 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 Słuchajcie, jak widzicie, już jestem. Słuchajcie, oczywiście będę tutaj co 25 dni będą jakby takie ala aktualizacje, w którym po prostu będę ułatwiał każdy świat, każdy tutaj jakby etap. Czyli no, jak widzieliście, był etap żółty, teraz jest etap pomarańczowy. Będą różne kolory. Słuchajcie, mój rekord tutaj to jest chyba 6 minut 30 sekund. Mój najlepszy rekord. Wczoraj miałem inny rekord, bo wczoraj był mój 8 minut. Ale słuchajcie, jednak trzeba się trochę wprawę. Trzeba wejść w wprawę. Słuchajcie, i tu jest żółty klucz. Trochę mylące. Właśnie taki był zamysł. Dobra. Widzicie, możecie, słuchajcie, patrzeć tutaj na moją taktykę, żebyście, słuchajcie, przeszli, bo ja bym tutaj chciał więcej expa, żeby mój świat dostawał i żeby więcej osób go przechodziło. Choć jak widzicie, już tutaj trochę grałem, więc wiem mniej więcej, na co mogę sobie pozwalać na tym świecie. Na jakie skoki. Słuchajcie, bo wcześniej na przykład bym tak jak teraz skaczę, bym sobie nie wyobrażał nawet. Słuchajcie, jeszcze w 2 minuty 20 sekund tu nie byłem na tym poziomie. Słuchajcie, no i sobie tak ładnie tutaj skaczemy. O, tutaj prawie raz spadłem też ostatnio tak samo. I słuchajcie, tutaj, którzy słabo skaczą, to mają trochę pecha, bo będzie trzeba się trochę namęczyć. Ale słuchajcie, jest. No i słuchajcie, chyba też będzie to. Słuchajcie, jak widzicie, to jest fioletowa lawa, więc trzeba uważać. Słuchajcie, stwierdziłem w sumie, że ta lawa najbardziej pasuje. Słuchajcie, fioletowy kolor, no to fioletowa lawa, czemu nie? Ajajaj. Słuchajcie, coś nie pykło. No ale spokojnie, jeszcze raz. Lecimy.
Słuchajcie, ogólnie czemu, jeśli jesteście ciekawi, dlaczego tu nie ma czerwonych ścian, to wam wytłumaczę, bo ja... Oj. Ja na początku nie wiedziałam, jak się dodaje te ściany, takiej pełnego koloru. Słuchajcie, no i po prostu ja kolorowałem jakby te ściany, a potem odkryłem ten sposób, a parkour już był zrobiony, więc stwierdziłem, że nie będę go robił jakby praktycznie od nowa. Więc po prostu tutaj dałem ściany takie, jakie były od samego początku. Słuchajcie, więc mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś przeszkadzało. Słuchajcie, tutaj też ten fioletowy świat tutaj jest, słuchajcie, taki... Bo to jak widzicie jest na wysokości. A jednak na wysokości jest trochę ciężej niż na parterze. Przynajmniej według mnie. Słuchajcie, trochę tu trzeba będzie... Będziecie musieli tutaj trochę też poćwiczyć. Słuchajcie, powiem wam, że ten etap zielony i jeszcze będzie taki jasno-zielony, to będą najtrudniejsze etapy. Więc pamiętajcie, że na tych etapach trzeba będzie trochę dużo więcej ćwiczyć. Słuchajcie. No ale wiecie. Jak to się mówi, trening czyni mistrza. Słuchajcie, też przed samym tutaj końcem jakby tego, to ja tam najwięcej ginę. Nie powiem. Słuchajcie, oczywiście im lepszy też czas zrobicie, tym więcej expo będzie. Nawet na tym świecie. Bo tutaj, słuchajcie, jest 7 monet za koniec. Bo jeszcze, słuchajcie, tego tylko ja na razie przeszedłem. Jako jeden gracz, więc... A musi 10 graczy, żeby była jakaś ocena. Więc niestety po prostu musicie zagrać. Ogólnie polecam wam gierkę, bo gierka naprawdę bardzo fajna. Przyjemnie się w nią gra. Oj, trochę mnie obiło. To nawet nie mało. Słuchajcie, teraz pamiętajcie, słuchajcie, przy okazji zobaczycie w ogóle wszystkie tutaj tajniki tego. Więc to tylko dla widzów. Ten portal wybieramy. Bo jak wybierzecie jakikolwiek inny, to patrzcie. Jeśli wpadacie do lawy, no i mała, chyba że będziecie mieć po prostu max HP, no to tylko wtedy macie szansę przeżyć. I słuchajcie, teraz dla was zadanie. Który z tych portali wybrać? Wybiorę ten. Jak widzicie, każdy możecie wybrać. To jest po prostu taka podpucha. Żeby ktoś wybierał, ktoś się tutaj coś zastanawiał, tracił czas. No, po prostu nawet nie trzeba tracić tego czasu. Czyli labirynt. Czyli ja akurat wiem, że to jest najbardziej znienawidzone u wszystkich ludzi. Tutaj oddajemy czerwony klucz i mamy kryształ. A i zawsze mi się mylą tutaj te kierunki.
Wiecie, wiem, że pewnie mało zapamiętacie z labiryntu. A może jednak. Wam to trochę pomoże. Dobra. Dobra, trochę się musimy uleczyć. Bo po tym będzie ten jasno-zielony poziom i to będzie trudne. Słuchajcie, tutaj... Ja słuchajcie, to ułatwiłem, bo na początku było w ogóle bez tych niebieskich klocków. Ale słuchajcie, stwierdziłem, że po prostu bez tych niebieskich klocków będzie, bo widziałem, że się da, ale po prostu było bardzo, bardzo ciężko. Dobra. No i jak widzicie, tak, tak. Dobra. I jest jasno-zielony poziom. Teraz akurat powiadomienie od osoby, która jest w opisie. Jak widzicie, to nie jest trudne. Nie, bo nie powiem, to nie jest w ogóle trudne. Jeśli się umie robić 180. Ale jest jednak lawa, tak? Jakby na przykład były zwykłe ściany, to nie byłoby tak ciężko, ale ściany są jeszcze z lawy, wiecie? I czasami się po prostu oprzecie przez przypadek na te ściany i ja tak kilka razy zginąłem. Chociaż, o, może zrobię nawet, chociaż nie, bo tutaj nawet nie pamiętam, jaki tu czas miałem, ale tu miałem na pewno lepszy. Chociaż mogę trochę pobić ten rekord. Dobra. Dobra. I żółty kluczyk oddajemy. Dobra, jest rekord. Wszechczasów, słuchajcie, jak widzicie. Jest najlepszy osobisty, najlepszy dzienny i najlepszy w ogóle rekord z tego istnienia świata. No jak widzicie, słuchajcie, wcześniej tutaj bez VIP-a było 6 monet, a teraz jest 8, więc... Znaczy 7, a jak z VIP-em było 7, a teraz jest 8, więc... Co jedno przejście jakby jest więcej expa i więcej monet. Wiecie, ile odcinek trwa? Słuchajcie, myślę, że na tutaj możemy zakończyć, słuchajcie sobie. Zakończymy w lobby, bo najładniej. Słuchajcie, chyba nie tylko ja tak uważam. Słuchajcie, piszcie, czy wam się podoba lobby ogólnie tego świata. No i pamiętajcie, 7 łapek w górę to kontynuacja tej serii. A słuchajcie, za 50 subskrypcji zaczynamy Minecraft mapy. Więc słuchajcie, 14 subskrypcji wbijamy, no i będzie fajnie.
No więc mam nadzieję, że też trochę wam może pomogło, jak przejść mój parkour. Bo wiem, że niektórzy po prostu jak szli, to nie zbierali tego czerwonego klucza. Pamiętajcie, żeby go zebrać, bo bez niego, no jak widzieliście, raczej sobie nie poradzicie. No i żółty jest no bardzo ukryty. Nie powiem, nie będę tutaj kłamał. Słuchajcie, no a tymczasem, słuchajcie, tutaj nie da się niestety obrócić, tak żeby widać było twarz. No a słuchajcie, tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć! Pa, pa!